Dzisiaj zagramy w bopl Battle, czyli walka glutków razem z Hogatym i Flotharem. Będzie to pojedynek typu deathmatch, czyli każdy będzie walczył z każdym. Jestem ciekaw, komu uda się jako pierwszemu zdobyć 15 punktów, które zapewnią oczywiście zwycięstwo, więc nie czekajcie, zostawcie łapkę w górę oraz suba na tym kanale. Bopu bapu, losowe bronie, każdy na
I myk! Dobra.
Let's go.
każdego.
Na każde, na każde. O, czekaj, jestem żółty, okej.
Ja już zapomniałem, jak się w to grało.
Tak, ja tak samo.
Ja też.
Oj. Musiałem sobie.
<laughs> Już spadłem.
Nie, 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 nie! Ty, co się dzieje?
Oho, to wybuchnie.
Dobrze, dobrze.
Oj, sojusz, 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 stary. Nie. Nie, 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 nie. Dobra, spokojnie.
Tak, tak, tak.
Rzuć mu dymek i później to podpal.
Spokojnie.
O! Dymek w to. O Jezu.
Ojej!
Coś ty.
Coś ty zrobił, co?
Co się stało? Wygrałem! Wygrałem!
Tak.
Wygrałem!
Ale to jest pierwsza runda i ostatnia runda, także no, zrób sobie
<laughs> Tak, ale w
Aha.
screena na pamiątkę.
Ultimate Chicken Horse to wiesz.
<laughs>
Okej, dobra, dobra.
Okej. Oho. Oj, zagrodził nas Admiros.
Spokojnie, spokojnie. Tak, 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 wiem, wiem, wiem.
Zagroził nas, no jesteście był. Ej, czemu ty...
Zagrodził nas.
<laughs>
Spokojnie, spokojnie.
Okej.
A bo ty, Flothar, ze mną sojusz robisz, tak?
Znaczy...
What the hell?
No powiedzmy. Mam rakietę, mam rakietę.
Sojusz.
Tam rakieta jest gdzieś moja na górze.
<laughs>
O nie, nie mów, że zdradziłeś sojusz.
No
Zdradził sojusz.
Oszy.
nie, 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 nie zdradziłem, nie zdradziłem, nie zdradziłem.
Dobra, powiększy.
Ale ja nic nie mogę zrobić, bo to jest przez środek. I to jest problem.
Gdzie jest rakieta?
Nie ma. Spadło, spadło. Give me that.
Co tu się... Dobra, musimy iść górą po prostu.
A przejdę czy zginę, jak myślisz?
I tyle. No wydaje mi się, że powinieneś przeżyć. Rzucę nawet dymny. O, jest.
Żyję, żyję, żyję.
No, ale wszystko jest tak zadymione.
A!
Co się stało?
Nic, nic, nic. Wszystko, wszystko.
Jo.
Wszystko, wszystko okej. Dobrze. Nie, nie
Oj, oj,
<laughs>
dobrze w sumie.
oj.
Nara. A dostałem jakieś osiągnięcie, by the way.
Oh my god.
Nie wiem, coś wskoczyło.
No to jest dużo, dużo osiągnięć. Jakieś takie niezwykłe kombinacje, <laughs> tak
Tak.
O!
bym to nazwał. Oj!
No!
Oj.
Przeskoczyłem.
O nie, heala ma.
Ja już.
Dobra, użyj. Użyj tego heala. Miejmy to już za sobą.
No nie, on nie ma szans użyć. Nie
No nie mam jak
Dobra. Nie
zdążył, widzisz? Nie zdążył,
przecież, chłopie.
zdążył, no nie zdążył.
dobrze.
Nie mam broni.
Jak coś, to gramy do 15, okej?
Okej, do 15.
No, żeby tu nie było.
<laughs> No dobra.
Jest po jeden, więc idealny moment, żeby to powiedzieć.
No mogłeś, jakie było, jak <laughs> na przykład wygrywasz i 9 i mówisz, że gramy do 10, żeby
Dobra, gdzie jestem tu?
To prawda.
szybko, wiesz.
<laughs> Nie no, jak będzie na przykład 3 i mówię, że gramy do 3.
Oj, do wody wpadł.
Okej.
Gratuluję mózgu. <laughs>
Nie, spokojnie.
Okej, okej, okej.
I tak nie masz, Hogaty nie ma żadnych ofensywnych rzeczy, możesz go dojechać. Bez problemu żadnego.
Myślisz?
No, zobacz, no, co on może zrobić? O nie, ma granat, okej.
Ma granacik.
<laughs> Oj!
Prawie go
Ale za chwilę zostanie
O.
spłaszczyło.
<gasps> Dostałeś...
Nie ma żadnych ofensywnych rzeczy. Możesz go dojechać.
Aj.
Zaczyna się zabawa.
No.
Okej.
Dojazd!
Wiadomo, wiadomo, co trzeba zrobić. Dobra.
Oho.
Siema. Czekaj, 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 patrz. Zobacz, co mam.
O, ale poczekaj, ja mam to.
Dobra, blokuje nas. Okej. No spokojnie, spokojnie. Nie bój się, nie bój się.
Boję się, bo ty ruszasz całą planetą.
No.
Dobra.
<laughs> Nie bój się.
<laughs> Robimy desant.
Gnieć go, gnieć go, ja go od góry. Patrz, patrz, patrz.
Dobra, chodź tutaj. Zostaniesz zgnieciony.
Nie zadziałało.
Spokojnie. On tą rakietką nic...
Uważaj, uważaj.
Nie, on tą rakietą nic nie zrobi.
No przecież zginąłeś.
To teraz... Nie, ja nie zginąłem. Mój duch cały czas żyje. To jest najważniejsze.
Mhm.
Oho. <laughs> Granat dymny. Masz łuk. Nie wiem, czy ten łuk będzie ok, ale...
Ja?
No tam.
Tak, będzie okej. Idę po niego, idę.
Oj, masz grappling hooka już. To chyba...
Oj, też może być.
Oho.
Ech. No. <laughs> Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Oj! A właśnie te dymy.
Jazda, jazda! Bęk w powietrzu!
Aj, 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 nice.
Teleportacja!
Myślałem, że cię dymek śmignie,
Mój duch przeżył.
No, twój duch wesparł mnie jako anioł
szczerze. Prawie.
No.
stróż. Dzięki temu
Trzeba było
<laughs>
wygrałem.
zaryzykować.
O.
Okej, no, żółty, okej, tutaj jest.
Uuu.
Aha, no dobra. No cóż.
Okej, pyk.
<laughs> Chłopco we mnie.
Dobra, spokojnie.
Auć!
Oj, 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 stary.
A co tam było? To była mina czyjaś?
No właśnie to moja.
No tak, Flothara.
A, czyli nie sojusz już, rozumiem.
No nie, ale przecież ja nie zrobiłem tego
Mhm.
No, zrobił sojusz.
specjalnie.
<laughs>
Stary. Dobra, tutaj też damy tobie.
Okej.
Nawet i kolejną minę.
No.
I teraz ja muszę ciebie po prostu zrobić jedną bardzo ważną rzecz, czyli
Mhm.
Mhm.
zrobić tak i tak. Aha, okej, nie zadziałało.
Mhm.
Ciekawie, ciekawie. Tylko że on ma życie jak coś.
Dobra, ty sobie wziąłeś... Tak, tak, tak. Tam, gdzie on ma to życie, ja stawiam minę, tylko że nie za bardzo...
Ale mądre. Uważaj na swoje miny.
Okej. I
Patrz, patrz, patrz.
No, niestety.
teraz, no.
Ale to jest OP, OP.
Próbowałem, próbowałem.
No, trzeba, wiesz, myśleć, nie?
Przynajmniej próba została podjęta.
Myślimy, myślimy. Wiesz, o co chodzi. Okej.
2, 2, 2, wyrównanie, wyrównanie.
No, dobra. Teraz co my tutaj mamy?
Rakietka.
Oj! Ty, nie, jak ja to przeżyłem? To było bardzo dziwne. <laughs> Ale ucieka!
No, ej, ale ty zaatakowałbyś go albo coś.
Bang! <laughs> No właśnie to
O,
<laughs>
zrobił.
zrobiłbyś coś, a nie się patrzysz.
<laughs>
No ale ja spoglądam, obserwuję sytuację.
Czyli to jest oficjalnie 2 versus 1, tak?
Nie, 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 nie,
Nie, nie, nie, nie.
No,
nie.
To nie jest żadne...
<laughs> rakieta przelatuje obok Flothara i nara.
No ale to jest po prostu, wiesz, ja oceniałem ryzyko.
O.
Sprawdzałem, co się...
A, no okej, no oceniłeś ryzyko, no rozumiem.
No.
O jejku, w swoją Teslę.
No super.
Znaczy, no...
Mam nadzieję, że tego nie widzieliście.
Oceniłeś ryzyko.
Widziałem, że wpadłeś do wody. Coś zrobiłeś głupiego, ale...
No. No wskoczyłem po prostu do wody.
A, ty po luźny skok do wody.
<laughs> Tak, totalnie, totalnie, wiesz, randomowo.
Oho.
Ryzyko zostało podjęte.
O nie, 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 nie. Kolego, poczekaj.
Ui.
Poczekaj.
Okej.
Musimy to... Czekaj, czekaj.
Zapraszam cię, wskakuj. A!
<laughs>
Jedną rakietką, nice!
O, wskakuj, ostatnie
Wskakuj na kawałek.
Skakuj!
słowa.
No.
Klątwa, Admiros, to jest klątwa po prostu.
Klątwa.
Nie no, nie jest źle, nie jest źle. Zdobyłem jakieś punkty. Klątwa by była, jakbym miał 0.
Pyk. No. <laughs>
<laughs>
Oj!
I pyk.
Ja nawet nie
Nice.
<laughs> No i
zobaczyłem, co masz.
Tak.
dobrze, o to właśnie chodziło.
Dokładnie.
Oj.
Żebyś nie zobaczył za szybko, co mam.
Fast attack.
Dobra. Od razu, dojazd, dojazd.
Okej. A, czerwonym jestem, czerwonym jestem.
Ja mam apteczkę. O. Okej, to muszę poczekać niestety na apteczkę. Pyk.
Okej.
I teraz, Admiros, dasz mi podwózkę?
Zapraszam na kontynent mój.
Dobra, dobra. A, granat, uważaj, uważaj.
Ta, ale patrz, ja sobie jego Chodź tu.
O! Dobra.
Bum!
Jest.
Jest!
<laughs>
Dobrze!
Nice.
Dobrze! Nie no, w sumie nie aż tak dobrze.
Cyk, cyk.
Oficjalne 2 versus 1.
Nie, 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 nie.
Rozumiem,
My walczymy ze sobą.
Nie, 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 to jest walka, to jest
rozumiem.
No, my walczymy, walczymy.
walka.
To jest walka. No jasne.
Oho.
Czekaj, Flothar, powiększę cię.
No. <laughs>
<laughs> Idealnie.
Oj. Oj! Sam siebie rozwaliłem chyba.
Idealnie.
Nie wiem, co się stało.
Dobra, idealnie.
No, nie!
Nie! Nie! Nie doleci, nie doleci, nie doleci, nie doleci. Spokojnie, nie doleci.
Ale no to jest powiększanie tak bez celu jest bez celu.
No.
<laughs> Bo...
To ma swój cel.
No, chciałbym...
No.
Dobra, jest limit, jest limit. No i co teraz, cwaniaku? No i co teraz?
No właśnie. <laughs> Jaki jest cel?
No i co? Ty, on to kieruje jakoś w dół.
O kurde!
Mhm.
Przekręca się.
No.
Jak rzucę nejda, on wróci?
Co jest?
Nie, nie wraca. No ale ty możesz tylko dwa silniki użyć.
No. Więc bardziej tego nie przekręci, nie?
Ja jestem wyżej. Nie no, patrz co on robi.
No właśnie.
To się przekręca.
<laughs> Dziwne to jest.
No.
Już powiększyć nie mogę.
Dorwę cię, Admiros!
Spróbuj.
Chodź tu!
Ja sobie to powiększę.
No, musicie chyba poczekać, aż się mapa skończy. Wiesz, o co chodzi.
Nie no, spokojnie.
No, to jest... No to...
Po prostu zrobimy to tak, powiększymy. Ojej, przesadziłem.
Nie. <laughs>
Przesadziłeś, fest.
No.
Jesteś uwięziony. Masz trapa.
Może mi spadnie coś z nieba.
Strapowane.
Raczej spadnie, ale ta mapa po prostu troszeczkę niżej.
Dobra, dobra.
Więc...
On odlatuje, on odlatuje. Tak, no i to
No...
No, chłopie.
był błąd, Hogaty.
Nie, błędem było powiększanie tego bez sensu.
To prawda.
Nie no, ja powiększyłem z sensem.
No.
Taki był
No.
No nie, no.
plan. No oczywiście, że tak.
No.
Ja robię cokolwiek, żeby cokolwiek zrobić po prostu w tym momencie.
O, ale troszkę to pcha. Oj, Hogaty, masz trapa. No,
O, się sam ten...
No i widzisz, no i
no, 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 no.
Bo zaczęła mapa schodzić.
warto było, warto było. 4, 4, 4.
No.
O, wyrównane jest nawet.
Tak jest.
Bardzo wyrównane. Dobra. To teraz... O kurcze.
Dwa życia?
Dwie czarne dziury?
What the... Dobra, ciekawe, ciekawe nam tutaj wybrało.
Okej.
Okej. Nie, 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 nie. Sam wpadłem do swojej czarnej dziury, no.
No tak.
I całą mapę zniszczyłem. <laughs>
Aj!
<laughs>
Ty, sklonowałeś się.
Tak, sklonował się.
<laughs> Siema.
Oho. No i teraz macie problem.
Ja mam problem, ja mam problem. Znaczy nie, w sumie nie mam.
Nie, no możesz się przedostać blokiem.
Czekaj, czekaj, potrzebuję życia, potrzebuję życia.
No właśnie. I ty.
On będzie się tam klonował.
Tak, tak, tak.
Yep.
I bloczki? Oho. Podwójny blok.
<laughs> Siema, teraz masz dwóch przeciwników, dwa gluty.
Na dwa. No teraz 2 versus 1.
Czy teraz jak użyję tego i tego...
Oj. Tak, to się będziesz bez końca klonował. Tak naprawdę. Będziesz już, jak zginiesz, to będzie nieskończoność już ciebie.
Ała!
Spokojnie, spokojnie. Patrz, pamiętaj, że dwóch kolejnych masz, czyli masz teraz... <laughs>
<laughs> Czekaj, bo jest ich tu...
No. I dawaj hilka kolejnego. Poużywaj heali zaraz.
Ale klonów tam robi chłop.
<laughs> Atak klonów.
O. Ej, czekaj, bo ta czarna dziura trochę się duża robi.
No tak. <laughs>
Ja chętnie wejdę do tej twojej wielkiej czarnej dziury, wiesz?
O.
Tak? No dobra.
Pyk!
<laughs> Siema!
Dawaj. Ej, czekaj, bo coś się dzieje.
Nie wiem, co się...
A ta czarna dziura się powiększa cały czas.
Ona mnie wciąga!
Tak! <laughs>
Czekaj, moje bople muszą przeżyć.
No. Jest! Klony.
Dobra, jeden przetrwał.
O!
I cała armia...
Oho!
<laughs>
<laughs>
Atak!
Co to za runda?
<laughs> Zaraz będzie crash game.
Co się tu dzieje?
Tak coś czuję.
O, kolejne hilki.
Fatu! Jak to się zakrzywia w ogóle? Co jest?
I o ile healów jest?
No niego to w końcu wciągnie!
Bople, do ataku! Atakujcie czarną dziurę!
O, create very big hole.
Create a very, very big black hole.
<laughs>
World Ender dostałem.
To hilki.
Ona mnie wciąga.
Niech go wciąga! Niech go wciągnie!
A, to...
O, spadłem.
Czekaj.
Tak, tak, tak!
Jest, wygrałeś.
<laughs> Miałem chyba z 20 bopli.
Klony wygrały. Co jest?
Ale giga czarna dziura!
O. Dobra, ale żeś taką wielką zrobił.
No.
O.
O.
Dobra, to
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Że się udało.
użyjmy.
Wystarczy, że coś takiego zrobisz.
I tak zrobimy. No!
Okej.
No!
No i dobrze.
No dobrze, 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 dobrze.
<laughs> Jak zobaczyłem, że się znowu odlatuje, to trzeba było szybko działać. O, znowu to robisz?
Oj.
Działać szybko.
Rzućmy to.
Pyk. Oho, dobra, spokojnie, spokojnie.
On nic nie zrobi.
A, właśnie widzę, widzę, widzę.
No!
Oj!
Podlazłeś mi, podlazłeś mi.
Nie, specjalnie to zrobiłeś.
Nie, nie, nie specjalnie, przysięgam.
Nie, no wiem, wiem, wiem. Ja chciałem po prostu odepchnąć w wodę koga tego, ale no nie wyszło niestety.
Mhm. Jakiś pomysł.
Rakietka, uważaj, bo... Ja, cudem, cudem.
Idziesz na dno, idziesz na dno.
<gasps>
No dobra.
Oj! Co jest?
Musisz.
Sprowadzę cię na dno. No, co ty robisz?
<laughs>
Czekaj.
No, <laughs> teraz nie...
Ej, zrobiło się gorąco. Czekaj, może jednak nie, jednak dam cię w górę, okej?
O!
A, no dobra, dobra, dobra.
Sam się rozwalę.
Okej, no jakby...
Dobra, nie wiem, to było dziwne.
<laughs>
To było bardzo dziwne.
Takie tam podłożonko pewnie.
Źle skręciła.
Wiertło. Nie mam.
Wiertło, wiertło!
O nie!
O, wiertło!
Dobra. Chodź tutaj.
Ja nie mam nic.
Chodź tu! A, kamień miałeś, ale dobrze.
Tak,
<laughs>
A!
Admiros wygrał.
Jej!
Kurde. Dobra, fokus
7, 4,
Kamień
na Admirosa.
5.
pokonuje wiertło.
Fokus na Admirosa.
Fokus mnie, ale nie podkładajcie się na odcinku jak coś.
Dobra, dobra, spoko.
Fokus mnie! <laughs> O, fajnie. Po takim czasie to nawet spoko.
Okej.
Aha.
Jest, dobra, uff.
Okej.
No. No.
Swoją Teslą się załatwiłeś, czy nie?
Nie, nie, bo tam było jakieś zawirowanie i...
No, okej.
No.
Zawirowanie było, no.
<laughs> Pięknie, pięknie ujęte.
Tak, załatwił się własną Teslą.
O, było zawirowanie.
To jest fakt.
Szybko, szybko.
Oj, myślałem, że już kamień się odmienił.
A nie odmienił się.
Byłem przekonany. Healek? Oho. Dobra, masz heala, masz heala.
No dobra, no i co? No i co? Mam hilka.
No, ale teraz musisz uważać troszeczkę. Oj, już jesteś z tego. Już koniec.
Nie, nie! Bopl, Bopl, wyjdź stąd! O.
Ty, myślałem, że się nie da odbagować. A jednak. Ty, co ty robisz?
<laughs> Próbuję, próbuję.
<laughs> Co to było? No walka była do samego
Nie wiem, jak widzę Hogatego,
Walka ze sobą.
końca, nie?
jak ja go widzę, jak on idzie w moją stronę, to z panikę mam po prostu.
No.
O.
Dobra, jestem po środku.
Dobra, co tu? Masz.
O, dzięki.
Wykorzystaj to. Oj.
Aha, no okej.
<laughs>
No.
Dalej, rozumiem, rozumiem.
No, a co miałem zrobić?
Mhm.
Wykorzystałem to.
Sojusz wiecznie żywy.
Dał mi szansę.
Nie, nie ma żadnego sojuszu.
O.
Po prostu jakby, no jest jak jest, no.
Jest jak jest. Rzućmy może... Ej, to mogę zrobić.
O. Oj.
Zapraszam na mój kontynent. Nie, czarna dziura.
Nie. Gdzie ja jestem? A, mnie nie, szczerze nawet nie wiem, co się stało ze mną.
O!
Jakoś tak dziwnie, dziwnie nagle zginąłem.
To ja? Tak, zginąłeś, a ja zjadłem twoją czarną dziurę.
Co to było? A.
To prawda.
A, dobra. <laughs> To dziwnie to brzmi, ale spoko, niech będzie.
Czy ty pomniejszyłeś chmurę gazu?
Tak, owszem.
No, da się wszystko się pomniejszać i powiększać.
O.
I pyk. <laughs> Ta strzałka jedna. Nie wiem, czy to jest dobre. Oj.
Ej, nie pomniejszaj mnie tak.
<laughs>
Ej, ale Hogaty nie ma żadnych mocy. To może to Co ty robi? Nie, Admiros, Admiros!
A! <laughs> Trickshota chciałem!
Co to było?
Ja chciałem trickshota.
No
Naprawdę, starałem się. Starałem się.
Nie miałem nic, to prawda.
się wywaliłeś.
Ale no cóż.
Okej.
Okej.
Dobra.
Znikam mu, znikam mu.
Pyk.
I znikam to pod tobą.
No.
Uważajcie, uważajcie. Dobrze, dobrze!
Aha. No to nieźle znikasz.
Już nic nie zrobi.
<laughs> I się wysadzi.
Oj, koniec, to jest mój koniec.
Tak.
Nie mogę tego...
No nie odpalaj Sonika po prostu.
Ja?
Nie odpalaj Sonika.
Nie zdążyła
<laughs>
To było szybsze!
wybuchnąć. Sonic!
Ja.
O! Flothar był szybszy niż
Sonic był szybszy.
Dobra.
Mina.
Nie wiedziałem, jak anulować Sonika, więc no,
Aha.
A, to dobrze.
więc jest jak jest. O kurde. O! Oby...
Nie wiedziałem, jak anulować Sonika.
No, wiadomo.
O!
Nie. <laughs>
<laughs>
Co to było?
Nice.
Zesrałem się, wystraszyłem się go. Naprawdę, jak widzę niebieski taki kolor jasny i wiem, że to jest
Wystraszony Sonikiem.
Oj, czarna dziura, czarna dziura.
Hogaty.
Oj, no niestety.
Dobra, uciekam, uciekam. O, dobrze,
No i wygrałeś.
No to już uciekłeś.
dobrze.
No, udało ci się uciec.
Jezu, ale panika.
O.
8-8 jest. Znaczy 8-8-7.
Jest, jest.
Udało ci się uciec i o dobrze.
<laughs>
<laughs> Ciekawe.
A, anulował. No. O! Pomniejszaniem robi się odwrotną dziurę.
Okej.
White hole.
Uwaga, robię to.
Dobra, rób to.
<laughs> Tererere. Ej! Odejdź!
Mhm.
Odejdź! Admiros, on tu idzie! Pomóż!
<laughs> Czekaj, bo to... No weź to!
Nie!
A, spadłem.
Jest!
A!
Dobra. A, czekaj.
Tak, tak, teraz się bijemy jak coś już.
No, wiem.
A biała dziura co robi?
Chodź, maluszku.
Nie!
Zjedz go.
A, zjem cię.
To właśnie, ej, co robi biała dziura?
O.
Dobra, ja, wiesz co?
Skocz do niej.
Test robisz?
Tak, powiększę.
To jest białej dziury.
No nie wiem, ona cię wrzuca...
Ja nie mogę podskoczyć.
No jest odwrotnością na pewno.
Tak, ona odpycha. Patrz, podejdź sobie tutaj. Zobacz, spróbuj skoczyć.
Aha.
Zjedz go.
No, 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 faktycznie.
Użyjesz heala? O nie!
Niam, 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 niam.
<laughs> Ja czekam, ja czekam.
Nie, nie możesz, zostaw mnie!
Hops, dobra, zjedzony, zjedzony, pięknie.
O, no okej, próbowałem.
No i 9, 9, 8, 7.
No, i ze smakiem jeszcze mnie zjadłeś, tam widziałem ten.
<laughs>
<laughs>
Taka emotka specjalna. Uuu, podwójny
Mhm, dobre,
Dokładnie.
kamień.
dobre było.
Pyk. A, no to...
Ja cię pomniejszam, żebyś miał większe szanse jak coś.
No to niezłe. Okej.
No do... O, jeszcze ci postawiłem dziurę. No, chociaż tyle na koniec.
Oho. Ry, ry, ry.
<laughs> No niezła próba.
<laughs> Oj.
Ale widzisz, jesteś mniejszy, lepsza szansa. Cię nie trafi z liny.
No i mam kilka.
Aha.
<laughs> Nie mogę nic zrobić.
Próbuj, próbuj.
Dobra. Mam dwa heale. Dobra, mam kamień. Nic nie zrobi, nic nie zrobi, nie ma szans. No i zobacz, on odpala co chwilę Boga.
Aha.
Boga za Bogiem odpala.
Co jest?
Ale to chyba już i tak No.
Ale on nie spadnie chyba, niestety.
Chyba...
No nie, no nie. Ty spadniesz.
Ja... Tak. O.
<laughs>
<laughs>
A, jeszcze liczyłem, że się uda.
O.
Plum. Dobra, 9 punktów mam. O kurde, czy to będzie zwycięstwo?
Gratuluję, gratuluję.
No i zobaczymy jak teraz.
<clears throat>
Okej, next round.
Next round. Oho.
Siu.
Oj, uważaj, uważaj.
Pyk.
Oho.
Okej.
Dwie we mnie brońki leciały.
Oj, Tesla, nie lubię Tesli, bardzo nie lubię Tesli.
O, nice. Bardzo dobrze, Admiros.
Tesla nie działa na rakietkę jak coś.
Wiem, wiem, wiem. No i co? No i co? Co ty możesz zrobić, stary? Nic.
Supersoniczny!
Nie, no nic.
Czemu tego z łuku nie po prostu?
Pyk. Dobra. A to, a niszczy przez chwilę.
Ty?
Oj, Admiros! Coś tu ma trapa. Aj, kurde.
Nie, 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 nie mam trapa.
Ja nie potrafię z tej rakietki dobrze strzelać. I to mnie denerwuje. Oho. Dobra, no możesz próbować.
Oho.
Kilka sobie wezmę. Patrz, chodź tutaj. A.
<laughs>
<laughs> To było tak głupie. To co ja
<laughs>
O kurczę.
Pyk. Oho, nie, nie, nie. Nie możesz.
Mogę. O nie!
Sojusz, sojusz. Aha, teleportacja.
Ojcz!
<laughs>
Uj!
Milimetry, milimetry.
Dobra, uff, 10 punktów.
Ajaj.
Nie, nie chcesz do 10 punktów?
10, 9, 7. Do 15. Nie ma, nie, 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 nie.
Kurde. No, już myślałem, że wiesz, będzie pewne zwycięstwo. Oho.
Oj!
Oj, co się...
Okej.
Zgniotło.
I pyk.
Ale nejdzik.
No, ładny najdzik.
O.
Uwaga, uwaga. Dobra, mam pomysł.
Uuu.
Tak. Tak. I teraz tak. O!
<laughs> No prawie, prawie.
<laughs> No i leci. Dobra.
Uuu.
Oj.
Walka tytanów. Dawajcie.
No i... Nie, mój granat! To był mój granat.
Mina, mina.
Nie mam miny. Jak się...
Ale jest Jak ty się obkręciłeś? Co jest?
Normalnie. Oj.
Mina, mina.
Mina, nie ma miny. Ale to jest moja mina, że mogę ją...
Po prawej stronie.
<laughs> Miałem wejść w tą minę?
Nie, że masz ją ominąć, nie wchodzić.
A, dobra. O, rakietka. Oj, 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 oj!
No.
Dobra.
Co jest grane?
No to jest... Okej, to jest bardzo wymagający mecz.
Kłopoty, kłopoty.
Dobra, pyk.
No i...
No, a remis.
<laughs> Razem.
Nie, chyba nie, chyba...
Ajajaj.
Oj, remis.
Tak, remis, remis, remis.
Remis, remis. No.
Dobrze.
No, musiałem grać na remis, po prostu nie było innej opcji.
Wybuchliśmy razem w tym momencie.
Zawsze to jakiś punkcik.
Mhm.
Oho.
Taktyczne myślenie, czas odpalić.
No tak, zgadza się. Dobra. Pyk. <laughs> Mała platforma. Ojujku, ma skok, uwaga, uwaga, uwaga.
Ja też mam skok.
Aha, no to...
Miażdżymy go.
Dobra, jest. Nie, nie, nie! Zostaw!
Daj, no chodź.
Nie, nie!
Dawaj go!
Próbuję, ale...
No to, ale odwal się ode mnie!
Bij go!
<laughs> Dobra, jest.
No, nie możesz tak robić.
No muszę wygrać, masz 11. A zresztą i tak Hogaty.
Ciężkie te 2 na 1.
<laughs> Jakie 2 na 1?
No nie!
Ej, Admiros, czy my mamy sojusz?
Tak.
<laughs> Nieprawdopodobne.
<laughs> Miałeś zaprzeczyć. Nie może...
A, dobra, nie mamy sojuszu jak coś.
No.
O, aha, to
A!
Aha.
nieźle tam strollowałeś. Mm.
Ktoś mnie trafił chyba strzałą?
Nie,
Nie?
Nie, po
Nie?
niemożliwe.
prostu się rozwaliłeś.
A, no to nie wiem jakim cudem.
No, jakoś się zniszczyłeś losowo.
Byłem poza mapą chyba za długo.
Oj. Te strzałki.
Ciekawe, ciekawe.
No jest problem, bo ja muszę zaryzykować.
Uważaj! A, widzisz, ty dałeś radę, mi nie poszło.
Oj. Dobra.
<laughs>
Oj! Coś się stało.
Co jest? Ty wkręciło cię w inne
No nieźle, tak,
<laughs> Ale no.
ten.
wykręciło cię aż na inną planetę, stary.
O kurde.
9, 11, 10. Uuu.
No, jest wyrównanie.
Niebezpieczne liczby.
Dobra, i teraz...
Co ja mogę zrobić? Mogę strzały odepchnąć na przykład?
Przesunąć się. Nie, wiem. Oj.
A.
Oj, mamy problem! Houston.
Wciąga.
Nie, ten przycisk.
O, aha!
Dobra.
Nie wiedziałem, że masz mieczyk.
No tak, Hogaty zginął.
Nie wiedziałem, że masz mieczyk.
Tak, ja nie ten przycisk nacisnąłem sobie.
No, on zginął, więc mogłem atakować.
Nie, no, <laughs> nie, możesz cały czas, bo przecież nie mamy
<laughs> On zginął, więc mogłem.
Ej, nie, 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 przepraszam, nie ma sojuszu, no tak.
sojuszu. No.
O.
Dobra, żeby nie było, że jest sojusz, to spróbuję atakować Flotara.
<laughs> Spróbuję. O nie, nie wyszło mi.
No, ojej, ojej, aj, zaklinowałem się.
Spróbuję.
Oho.
<laughs> No widzisz, no, starałem
Dobra. I teraz tak.
Jednego mniej.
się.
Mhm. Pyk.
Pamiętaj, że Flothar też prawie wygrywa. A jeszcze życie mu spadło.
Nie, apteczka, apteczka. Zostaw tą apteczkę. Jest.
Uuu.
Ej, a ja byłem w połowie jakby już tego wiertła.
No nie. 12, 9, 11.
No.
Czyli to jakby ten miecz przechodzi przez całą tą.
Admiros. Ja mam, patrz, to mam.
Znikamy to?
Nie, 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 patrz.
Przez całą planetę.
A! Ratuj!
Ej, uważaj, dobra.
Ratuj!
Dobra, macie.
Ty!
Aha.
Co ty robisz?
Będzie szybciej.
No, no
No. <laughs>
Nice!
nie, no nie wiedziałem, co zrobić.
Dobrze, Flothar.
2 punkty!
13 ma.
Jeszcze muszę.
Bardzo dobrze.
Dobra, już żarty się skończyły. Żarty się skończyły.
No. <laughs> Już, wystarczy.
Koniec tej karuzeli śmiechu.
Oho. Dobra. Pyk.
Koniec żartów.
Oj, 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 co ty robisz?
Teraz mu tak pomniejszę kontynent.
Komu? Hogatemu?
No, że będzie takim małym klockiem latającym.
<laughs>
Dobra.
Aha, i ty zna mnie, tak?
Aha.
No, <laughs> na początku rundy powiedzieli, że już nie ma.
Mieliśmy przecież...
Chłopie, jak on 2 punkty do wygranej jeszcze mu brakuje.
No... Dobra, Hogaty sojusz. O, dobrze.
Okej.
Strollował. Ej, to trolling był.
Nie, dałem po prostu punkcik, bo no Hogaty siedziałby tam do końca rundy.
Nieważne.
A, okej.
No nie, ja chciałem ciebie zaatakować zaraz.
Patrz, respi nas obok siebie.
Nie, nie, nie.
Dziwne.
Ja już.
Dziwne.
Dobra.
Okej.
Patrz, mnie się pozbył, zaraz po tobie będzie Admiros.
Nie, <laughs> nie, nie. A!
<laughs>
A bo to by się zmieniła broń, w sensie.
Au.
No, zmieniło. Nie, kurde,
Czemu ty nie
No i...
nie wiem jak to,
anulujesz tego?
Ale...
nie wiem jak to, o, wiesz, co zrobić.
Ewidentny trolling. Podkładanie się.
<laughs>
Tak, no wiesz.
Przelew ci zrobię ten, bliczka po odcinku jak coś.
No, <laughs> bliczek.
<laughs> Dobra.
Dobra, co tu zrobić? Tam widzę, że jest jakiś
Spróbuję mu
Donate.
niebieski jegomość.
pomniejszyć.
Okej.
O, ups.
Mhm.
No i co?
Dawaj go!
Ja się nie boję użyć Sonika.
Jezus Maria.
Ja też nie. A będę cię pomniejszał.
No tak.
Ja też cię mogę pomniejszyć.
On też ciebie.
A, no to słuchaj.
Żebyś trafił jeszcze.
No, oho.
O.
Ja jestem niewidzialny, gościu.
No widzę, widzę właśnie.
<laughs> Nie możesz właśnie widzieć.
<laughs> Widzę niewidzialnego.
No pomniejsz się.
Nie, ty się pomniejsz. Pyk. Dobra.
Ja już się bardziej nie mogę pomniejszyć.
Spoko. Nie, możesz, możesz. Bo...
Dobra, to ja cię zjem. Czekaj.
<laughs> O, nie, no teleportacja jest średnia chyba, wiesz?
Nie, no dla mnie jest git.
Czy ja wiem?
<gasps> Tam życie było.
<gasps> Kilek. No, a jest mina. <laughs> Jaka jest szansa?
A ty sobie czekasz aż ten.
O, pyk.
No on se spadnie zaraz.
Co ja mogę zrobić tutaj?
O jest, jesteś też maluchem.
Jestem giga maluchem.
O, już nie możemy, mamy najmniejsze te, no ale ja tutaj nic nie zrobię. Po prostu.
No, przegrasz.
Ja jestem w miejscu, bo już nic nie wykombinujemy.
Dobra. No właśnie. Nawet skoczyć nie mogę tam wyżej.
No teraz to wygra Flothar.
A na to?
No.
Nie, bo ja będę wyżej.
A, no dobra, no będziesz jednak wyżej faktycznie.
Aha. O kurde.
Ta.
O. <laughs>
W mieczora, no dobra,
No.
No dobra, no
okej, jeszcze jeden punkt dla Flothara.
Ostatni punkt, proszę.
dobra. Flothar, fokus, fokus.
Proszę.
Ja fokusuję Flothara od razu, bez zastanowienia.
Nie, nie możesz, nie możesz, nie możesz, nie możesz.
Już jest, ja biegnę, biegnę, biegnę.
Okej. Dobra. Jest! No co ty z tym obrzydliwym wiertłem?
O!
Obrzydliwe wiertło.
O.
Udało się! Wiertło mocy.
Dobra.
Dobra, zniknijmy mu to.
O, znikaj mu te platformy, bo on tylko tam będzie uciekał cały czas.
To. I to, znikniemy.
I wiertło. O. <laughs> Mieczyk!
Tak jest!
Ładnie.
Mieczyk, mieczyk.
A ty dostałeś teraz mieczyk, czy miałeś?
Nie, miałem, miałem, miałem.
Miał, miał, miał.
A.
Miałem. 13.
Ja nie miałem
No, dobra.
Dobra, Flothar, fokus.
broni znowu!
Nie. A ty fokus na Admirosa.
Kurczę.
Nie, nie na mnie.
Fokus na Admirosa.
O, to jest to oh my god.
Pyk. Aj! Nie uciekłeś. Dobra. Nie!
Nice, nice,
<laughs>
Nie, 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 nie.
nice, nice. 14, 14, ostatni punkcik, ostatni punkcik.
Dobrze, dobrze.
Proszę, proszę, proszę.
Okej, spokojnie.
Wiertło mam, nice.
Nie, ja nie mam żadnych rzeczy. No, nie miałem apteczkę. A, i przegrałem już. Admiros, wygrałeś!
Ups!
Tak, wygrałem.
Admiros nice!
Wygrałem.
A nic nie zrobiłem kompletnie, kompletnie nic.
No właśnie. Tak można podsumować to, co Admiros zrobił w tym odcinku. Nic nie zrobił, tylko po prostu się podkładaliśmy.
Nic. <laughs>